Ojejku, jakiś dzidziuś tu jechał.
Musisz to chyba obniżyć. Mówiłam, że brudne.
Brudne to mało powiedziane. O, a tu się da normalnie podwyższyć, to tam było coś nie tak.
Coś mogę ci dać mokrą chusteczkę.
Eee, mokrą nie, to trzeba czymś raczej chyba suchym, wiesz? Wyczyścimy sobie, będzie elegancko. A swoją drogą ciekawe, co się wydarzyło, że jest tak upaprany.
No mówię, szmatą od mycia okien.
Chyba tak. Taka porysowana ta szybka. Dziękuję. <clears throat> Ta Mazda dużo fajniejsza. Fajne rondo, co?
Mm.
Między skałami. Chyba przywiozłem cię gdzieś, gdzie jest słońce.
No. Ty to umiesz wybierać miejsce na wycieczki.
Się okaże, bo to jeszcze nie jest destynacja docelowa.
Wycieczki po polsku.
O proszę. Jak miło przeczytać coś po naszemu. Ale tu ładnie, jak kolorowo. Chyba musisz nam wyczarować miejsce do zaparkowania. Gorzej niż u nas.
Mm.
Większość chyba będzie jednokierunkowych, albo się mylę. Tu nie ma, nie ma.
A, jakie rekinki wystają z muru.
No, ładne. Malowniczo tu, obawiam się jednak, że tutaj jest podobnie góra-dół, góra-dół. Ale widoki, spójrz przez tą szybę, jakie tam są te...
No.
Muszą mieć ślicznie z tych domów na wodę. Dobrze, że słońce wyszło. Jak za jakieś dwa tygodnie znajdziemy miejsce do zaparkowania, to sobie będziemy mogli wyjść.
No.
O, i to są, będą chyba Los Gigantes już.
Ja chyba nie przewidziałem, że tu będzie takie słońce.
I nie zabrałeś tapet.
I nie zabrałem czapeczki. No ale widok jest śliczny. Wyczytałem, że lepiej się ogląda te klify z większej odległości.
Tak, dlatego się pływa najlepiej, najlepiej z wody.
No tak, ale wydaje mi się, że jak zejdziemy tam niżej, w stronę oceanu, no właśnie chyba będzie, tylko trzeba pewnie będzie dojść do plaży czy gdzieś.
To już nie idzie.
No nic, zobaczymy. Chyba się uda rzucić okiem na klify.
No raczej, przecież dlatego ci to prowadzę.
Dzięki. No.
Później tam można iść.
No. No. Ale widok. Zobacz, jaki ktoś ma mieszkanko z basenem w takim miejscu.
Hmm.
Jak tu będą takie widoki, to ja nie wiem, czy my się ruszymy z miejsca.
Zgubiałem, nie wiem co fotografować. No jest to konkurencyjne miejsce dla Costa Adeje.
Tak, tylko z widoku, z plaży nie.
Tak, tak, oczywiście.
Nie chciałabym chyba tutaj mieszkać. Nie możesz poleżeć na plaży, tylko przy basenie lub tym.
Mm. Ale jaka pogoda nam się trafiła, zobacz, część, reszta wyspy jest ciemna. Chyba tu będzie coś, gdzie można usiąść i się napić. I wysikać. Widziałaś, co tu się dzieje?
No.
One barraquito and one coffee americano. Thank you. Ale wszystko jest takie wielkie, te skały, nie?
No.
Człowiek czuje się taki malutki przy tym ogromie natury.
To jest dopiero.
No tutaj na przykład pewnie piękny widok, ale weź, wejdź. Pięć razy dziennie.
No dobra, no ale i tak nie masz plaży, żeby sobie posiedzieć.
Jaka fala idzie, zobacz.
Chyba tu trochę ciasno na ten autobus.
Dobrze, że to ty prowadzisz.
<laughs> Niepocieszające to jest, co mówisz. O, widoki.
Ale my chyba jedziemy w górę.
No raczej bym tu nie zawracał. <laughs> Pojechałbym w górę. O kurna. A ma to hamulce?
Chyba nie. To jest pas.
Bez kakakasku.
Proponuję zrobić tak. Połączyć się przez telefon. Ja przejdę na drugą stronę i będę ci mówiła, czy jedziesz już z góry.
Nie trzeba.
Misiek, tam nic nie widać.
Dobrze. Spokojnie. Jak tam sprawy u ciebie? Ale masz widoki.
No.
Może ty poprowadzisz teraz?
Na pewno, na bank. Jeszcze autokar nie po... Zamów. Z góry nie zakręcę.